W dzisiejszym odcinku dzisiaj wam pokażę, jak zmienić głos roweru, dźwięk, który on wydaje, na taki um, motor silnikopodobny. Więc zapraszam. A potrzebne będą taśma na pewno, nożyczki mniejsze lub większe, to zależy od waszych preferencji. Oczywiście rower. Widać, jaki wypasiony. Same Shimano. A jaki ten dzwonek potężny. Nie no, żartuję, ale jeszcze potrzebne nam będą jakaś kartka, kawałek, jakaś karta kredytowa, e, już niepotrzebna nam po, y, lub karta po y, karcie SIM <laughs> lub jakiś kawałek plastiku, co lepsze to sprawdzimy. Więc po tej minucie prawie całego gadania y, przejdziemy do, do pracy. Więc na początek wywalmy najlepiej naszego bolida na jakąś stronę. Ja bym preferował tą z y, nie, nie na tej, na której są Shimanochy, tylko tą na odwrót. Więc tu mamy Shimanochy, to tutaj nie. Jak mamy kartę, to ją zamontujemy o, w tym miejscu. Mam tutaj sobie już zaznaczyłem taśmą i będziemy sprawdzali, która jest lepsza. Więc montujemy, taśmą zaraz to przykleję. Może i mój montaż za estetycznie nie wygląda, jednak swoje rolę spełnia, to zaraz zobaczycie, jak to działa. Bo gdy ruszamy kołem, to patrzcie. A teraz pokażę wam to w praktyce. Więc na początek będzie dźwięk tej najtwardszej karty, karty, bo ona jest naprawdę twardsza w porównaniu z tą. Później tą, a później ten kawałek plastiku z butelki. Zamontuję, zamontuję tą następną od telefonu i zobaczymy, jak będzie to działać. Rada, jak nie macie na przykład takiego pięknego błotnika i takiego pięknego bagażnika i nie macie gdzie tego zamontować, zamontujcie tutaj po prostu na ramię i raczej powinno działać. A jeszcze jak będziemy montowali tą, to montujmy tak, o, ale nie tak, bo mogłoby to pęknąć przez tą dziurkę. Karta trochę miększa, jest równie estetycznie przymontowana jak jej poprzedniczka. I teraz spróbujmy, jak brzmi.
Coś zamontuję wyjątkowo z tyłu. To jeszcze zostawię, to tam lekko przywiązałem, żeby nie haczyło. Ale zamontuję to z drugiej strony, bo po prostu uważam, że to nie będzie miało jakichś efektów dźwiękowych specjalnych, a nie chcę tracić taśmy. Choć i tak może mnie to zdziwi. Nasza butelka jest już przymontowana, jakoś specjalnie już nie brzmi na początek. Jednak sprawdźmy. I to już będzie koniec. Podsumowując, uważam, że najlepiej według mnie wypadła ta karta z telefonu. Jednak to kwestia gustu, jak to woli. Jednak nie polecam bardzo tej butelki, bo to nie, nie fajnie brzmi i brzydko wygląda. A ja jeszcze mam jedną uwagę. Pamiętajcie, że zawsze to będzie was trochę spowolniać. A ja wam dziękuję za oglądanie. Ym. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo naprawdę wygodnie się na tym jeździło. Pa.